Witam serdecznie wszystkich, którzy oglądają mój kanał. Ten wtorkowy, ale wieczny poranek. Dzisiaj taka mała aktualizacja akwarium czterysta pięćdziesiąt litrów. Rośliny mają się świetnie. Ża-, żadnych niemiłych niespodzianek. Ryby także na plus. Skalary jak zwykle wariują, jak mnie zobaczą. I dzisiaj przyszła mi taka myśl, żeby zdjąć tło w akwarium. Wiadomo, jak nie ma tła, widać wszystkie przewody, wszystkie rurki, no cały bałagan z tyłu. I chciałbym was się doradzić, czy lepiej jest z tłem, czy bez. Tło zdjąłem, ale już jest założone z powrotem. I moim zdaniem lepiej jest bez tła. Jakby było po prostu widniej w akwarium. Ale też, e, widziałem komentarze na różnych filmach, że jeżeli jest tło w akwarium, to całe światło jest w środku, a nie ucieka na boki. I także chciałbym się po prostu doradzić i usłyszeć wasze opinie na ten temat, jak to wygląda. Proszę, czy bez tła jest na plus, czy na minus, czy z tłem jest na plus, czy na minus. Także to chyba na tyle. Taką myśl miałem dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie. Proszę o łapkę w górę, jak film się podał-, podobał i o komentarz. Pozdrawiam, cześć.